To mam Felek jeszcze raz. No. Wszystkiego najlepszego roku. Uśmiechu na twarz, żebyś był zawsze radosny, złościł się na mnie, był radosny, kochany, miłości mi dała dużo i żebyś był zawsze uśmiechnięty.
Zawsze. Dużo. Dobrze, dziękuję. Wzajemnie.
Wszystkiego najlepszego, widzowie, w nowym roku! Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pociechy z mamy, z taty, z całej rodziny waszej, żeby wam się jak najlepiej w życiu wiodło! I pociechy z mamy, z taty, z całej rodziny składa życzenia noworoczne, składamy życzenia pan Ryszard i też Dawid Jasper. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pociechy z mamy, z taty, z całej rodziny. Dużo, dużo uśmiechu na twarzy, dobrych ocen w szkole, dobrych ocen w szkole. Żebyście byli zawsze uśmiechnięci, uśmiechnięci. I pociechy z mamy, z taty i z całej rodziny. Tego wam życzy Dawid Jasper, tego wam życzy Dawid Jasper i pan Ryszard. Składamy wam życzenia na nowy rok. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pociechy z mamy, z taty, z całej rodziny, uśmiechu na twarzy, uśmiechu na twarzy, dobrych ocen w szkole, żebyście byli zawsze uśmiechnięci, nie smutni, nie smutni i żebyście zawsze mieli dobre oceny w szkole, piątki i szóstki. Z tego składamy życzenia, składa życzenia noworoczne na ten nowy rok. Mój tata, pan Ryszard i też Dawid Jasper. sto lat, widzowie, jeszcze raz! Uśmiechu na twarzy, sto lat, widzowie, sto lat, jeszcze raz sto lat na ten nowy rok! Pociechy z mamy, z taty, z całej rodziny, uśmiechu na twarzy, dobrych ocen w szkole, żebyście byli zawsze uśmiechnięci i radośni, nie smutni, nie smutni. I to składa życzenia noworoczne na nowy rok, składa mój tata, pan Ryszard. Wam życzenia, mój tata, pan Ryszard, składa wam życzenia i też Dawid Jasper, sławny youtuber na całą Polskę.